Czy na pewno kolej była kiedyś tak niezawodna, że nastawiano od niej zegarki? Czy to nie zniekształcony przez lata mit, który funkcjonuje do dziś? Dlaczego pociągi w Polsce nie są punktualne? Czy udało się poprawić działanie kolei pod tym względem?
Co zrobić, żeby kolej była niezawodna? W jaki sposób zapewnić punktualną dostawę transportowanych towarów oraz sprawić, że pociągi pasażerskie nie będą mieć opóźnień? Z jakich powodów takie opóźnienia się zdarzają? Okazuje się, że są wśród nich powody, z których pasażerowie nawet nie zdają sobie sprawy. Czym jest niezawodność w transporcie? To zapewnienie sprawnego przewozu z uwzględnieniem określonych warunków. W przypadku kolei ważne będą czas przewozu, częstotliwość połączeń i możliwość dotarcia do określonego celu. Należy jednak dodać, że kolej nie dociera wszędzie, tak jak transport samochodowy, i to zdecydowanie dla niej minus. Jeżeli pasażer uważa, że kolej jest niezawodna, będzie chętniej wybierał ten środek transportu. Mimo mankamentów w Polsce dużo ludzi korzysta z kolei jako dogodnego środka dojazdu do pracy czy do szkoły, a to powinno być motywacją przewoźników do podwyższania jakości usług przy zachowaniu korzystnej ceny.
Punktualność na kolei to jedna z głównych cech niezawodności, która wpływa na wybór tego środka transportu. Jeśli pociągi podmiejskie będą się ciągle spóźniać, wtedy kolej będzie dla pasażerów zawodna i poszukają sobie oni lepszych możliwości dojazdu. Dla ludzi czas przejazdu pociągu jest najważniejszym argumentem, który przyciąga ich do kolei. Co prawda pociągi są coraz szybsze i lepsza jest przepustowość na liniach kolejowych, ale w wielu miejscach prowadzone są prace modernizacyjne, które powodują opóźnienia i nietrzymanie się rozkładów jazdy. Przyczyną braku sprawnego przewozu towarów i pasażerów może być też przestarzały tabor, który ulega częstym awariom.
Co jeszcze decyduje o wyborze kolei jako środka transportu? Wysoki poziom bezpieczeństwa, co zwłaszcza w porównaniu do przewozów drogowych jest kolejnym mocnym argumentem. Bezpieczeństwo w dużym stopniu kojarzone jest z niezawodnością. Kolejną sprawą jest dojazd do miejsca docelowego. Istotną rolę odgrywać będą bezpośrednie połączenia, ich odpowiednia częstotliwość i godziny odjazdów pociągów, brak konieczności przesiadek, a także ułatwienia przy zakupie biletów. Wydaje się, że kolej nie powinna być wrażliwa na warunki pogodowe, ale tak nie jest. Latem urządzenia trakcji przegrzewają się, zimą zamarzają. Podobnie jest z torami. Powoduje to duże opóźnienia pociągów, które mogą zniechęcić podróżnych oczekujących zbyt długo, zwłaszcza jeśli sytuacja powtarza się często. Jednak w trudnych warunkach pogodowych bezpieczniej jest podróżować pociągiem niż innym środkiem transportu. Istnieją jeszcze inne czynniki wpływające na postrzeganie kolei jako zawodnego środka transportu. Można tu wymienić brak możliwości obsługi pasażerów w systemie door-to-door, ograniczoną liczbę przystanków na trasie czy konieczność połączenia z innymi środkami transportu. W kontekście niezawodności bezpieczeństwo i punktualność są najczęściej wymienianymi argumentami wśród pasażerów kolei. Mówią oni też o niezależności od pogody i stosunkowo częstym kursowaniu pociągów w ciągu godziny. Ważnymi parametrami związanymi z jakością usług kolejowych i wyborem tego środka transportu są cena, lepsza sieć komunikacyjna, czas podróży, większa niezawodność usług, komfort podróży i częstotliwość połączeń. Badania prowadzone w Unii Europejskiej wykazały, że pasażerowie wiążą duże nadzieje z konkurencją, która według nich wpływa na ceny biletów, jakość usług w pociągach, komfort, czystość, częstotliwość i punktualność kursowania oraz bezpieczeństwo na sieci kolejowej. Aby system kolejowy był niezawodny, konieczne jest spełnienie przez niego określonych wymagań wynikających z utrzymania bezpieczeństwa. Jest ono priorytetem w działaniach podejmowanych na obszarze Unii Europejskiej i dużą rolę odgrywa tutaj prawo. W przepisach naciska się na wspólne wymagania dotyczące bezpieczeństwa. Kolej musi mieć system zarządzania nim, kompatybilną infrastrukturę i odpowiednio utrzymywany tabor. Bezpieczeństwo zależy też od personelu kolejowego, a przede wszystkim od maszynistów i czasu ich pracy. Można powiedzieć, że są oni pracownikami interoperacyjnymi, przekraczają granice i są konfrontowani z różnorodnością reguł, co może zwiększać prawdopodobieństwo błędnych zachowań.
Eksperci uważają, że każdy maszynista powinien znać co najmniej dwa różne systemy kolejowe. Aby zapewnić utrzymanie kwalifikacji i należyte wykonywanie przez nich obowiązków, systemy zarządzania bezpieczeństwem przewidują odpowiednie programy i szkolenia. Również pozostali członkowie załogi wykonujący zadania istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa muszą spełniać określone wymagania.
A jak to jest z tym nastawianiem zegarków od pociągów przed wojną? Czy to prawda, że były one tak punktualne i faktycznie to robiono? Zegarki nastawiano owszem, ale nie wynikało to z punktualności, bo przed wojną pociągi miały również opóźnienia. Mało tego, okazało się, że po wojnie kursowały one lepiej niż w drugiej RP. Zatem nastawianie zegarków w czasie, kiedy na stacji zjawił się pociąg, wynikało nie z punktualności, a z tego, że w wielu miejscach kolej była jedynym nośnikiem czasu. Jeśli na stację przyjechał pociąg, po prostu nastawiano zegarek, żeby mniej więcej wiedzieć, jaka jest godzina. Warto też dodać, że pociągi kursowały wedle różnych czasów. Na dworcach prawobrzeżnej Warszawy obowiązywał czas piotrogrodzki, a na lewobrzeżnych warszawski. Czas piotrogrodzki był przesunięty do przodu wobec czasu warszawskiego o 37 minut i 11 sekund. W Krakowie pociągi na zachód, na kolei północnej cesarza Ferdynanda odjeżdżały według czasu praskiego, cofniętego od krakowskiego o 12 minut. Pociągi na wschód, na kolei galicyjskiej Karola Ludwika odjeżdżały według czasu peszteńskiego, cofniętego krakowskiego o 4 minuty. Dopiero w związku z rozwojem linii kolejowych wymagano coraz bardziej ujednolicenia czasu. Dlaczego pociągi w Polsce mają opóźnienia? Z różnych przyczyn. Wśród nich są liczne prace modernizacyjne, które z uwagi na rozebrane tory i ograniczoną przepustowość mogą przyczyniać się do dużych opóźnień. Może to zniechęcać część pasażerów do podróżowania koleją. W ostatnich latach do przyczyn opóźnień na kolei należały kradzieże różnych elementów sieci trakcyjnej, wycinanie miedzianych przewodów trakcyjnych i rozkradanie żeliwnych dropsów, czyli obciążników naprężających sieć trakcyjną, potrafiły sparaliżować kursy pociągów na wiele godzin. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat działało w Polsce co najmniej 5 dużych zorganizowanych grup zajmujących się tym procederem. Były lata, że w całym kraju każdej nocy wycinano setki metrów sieci trakcyjnej. Takie wypadki na szlakach wpływały na poważne opóźnienia pociągów. Do tego dochodzą inne zdarzenia, jak samobójcy na torach, kolizje i wypadki na przejazdach kolejowo-drogowych w okresie zimowym, również oblodzenie sieci trakcyjnej.
W ostatnich kilkunastu latach średnia punktualność pociągów pasażerskich w Polsce wahała się w granicach od około 84 do 95%. W tym okresie najniższy poziom punktualności stwierdzono w 2010 84,6% i w 2022 roku 88,6%. Przyczynami były głównie warunki atmosferyczne, częste awarie i niskie rezerwy taborowe u przewoźników. Jednak warto dodać, co może być pewnym zaskoczeniem, że wyniki punktualności polskich przewozów dalekobieżnych nie odbiegały na przestrzeni lat w jakiś rażący sposób od pozostałych krajów europejskich. Zatem problem z punktualnością pociągów dotyczy tak naprawdę wielu państw w Europie. Gorzej przedstawia się sytuacja w pociągach towarowych. Tutaj średnio połowa z nich dojeżdżała punktualnie na czas. Wśród przyczyn opóźnień były jakość taboru, organizacja ruchu kolejowego, zajętość torów, późne zgłoszenie odjazdu czy zdarzenia losowe. Istotnym elementem na drodze do niezawodności kolei jest kształtowanie bezpiecznych zachowań użytkowników transportu kolejowego. Wśród nich są różne programy społeczne kierowane do ludzi, dotyczące m.in. zachowania na przejazdach kolejowo-drogowych i przechodzenia przez tory w miejscach niedozwolonych. Mimo że kolej uważa się za najbezpieczniejszy środek transportu, to tory w wielu miejscach krzyżują się z drogami, a tam wzrasta ryzyko wypadków czy innych zdarzeń. Nieodpowiednie zachowanie kierowców jest przyczyną 99% wypadków na przejazdach kolejowo-drogowych. Ignorowanie znaków i sygnalizacji świetlnej, wjazd na tory podczas zamykania rogatek, omijanie slalomem półzamkniętych rogatek oraz czekających przed nimi pojazdów to częste zachowania, które można zaobserwować w pobliżu przejazdów kolejowych. Transport kolejowy w XXI wieku powinien być ogólnie dostępny, geograficznie, społecznie i finansowo. Sprawny i niezawodny system kolejowy jest dzisiaj priorytetem w zakresie polityki transportowej. Dodatkowe aspekty, takie jak ekologia, ekonomia czy efektywność, są dążeniami krajów europejskich, w co wpisuje się również Polska. Istotną rolę odgrywają rozmaite kampanie nawołujące do korzystania z kolei, promujące zmianę sposobu myślenia na jej temat. Konieczne jest jednak, aby działaniami tymi zapewnić niezawodność kolei, co nie jest w praktyce zadaniem łatwym. Pociągi powinny być jednocześnie punktualne, dostępne i nowoczesne.
Transport kolejowy jest dobry w dojazdach do pracy czy szkół. Szybki na dłuższe dystanse umożliwia bezpośrednie i sprawne dotarcie do celu. To sprawia, że jest on konkurencyjny wobec innych środków transportu. Przedsiębiorstwa kolejowe wskazują 5 priorytetów swojej działalności. Trwała rentowność, poprawa jakości usług, wzrost przewozów, zarządzanie ich rentownością oraz poprawa elastyczności i efektywności. Jeśli wyzwania te będą w praktyce wdrażane, mogą wpłynąć na zmianę postrzegania kolei przez użytkowników. Kolej niezawodna, punktualna i oferująca wysoką jakość usług jest pożądana przez wszystkich. Bezpieczeństwo przewozów zależy nie tylko od zarządców infrastruktury i przewoźników kolejowych, ale też od zachowania użytkowników. Ostrożność to szansa na mniejszą liczbę wypadków i kolizji, a tym samym liczbę zabitych i rannych. Z niezawodnością, co prawda pośrednio, wiąże się też liberalizacja. Chodzi tu głównie o konkurencję, na której mogą skorzystać pasażerowie. Konkurenci chcą być niezawodni, a rywalizując próbują przyciągnąć jak najwięcej pasażerów. Zatem brak konkurencji to brak innowacyjności, czyli gorszy produkt. Obecnie, w dobie ciągłego pośpiechu, kluczową kwestią jest prędkość stanowiąca jedną z podstawowych cech różnych środków transportu i będąca elementem konkurencji między nimi. Wśród ważnych działań powinno być budowanie wspólnego jednolitego rynku kolejowego w Europie, tworzenie i modernizowanie odpowiednich standardów bezpieczeństwa, rozwój sieci kolejowej, zwłaszcza w przewozach długodystansowych, a także podnoszenie standardu usług kolejowych wraz ze zwiększeniem punktualności, niezawodności i odpowiedzialności.